Dzień dobry, pani Magdalena Marynowska z nami, burmistrz miasta i gminy Osiek w województwie świętokrzyskim. Dzień dobry, pani burmistrz.
Dzień dobry, dzień dobry panie redaktorze.
Cieszymy się, że możemy z panią parę słów zamienić podczas Europejskiego Kongresu Odnowy i Rozwoju Wsi. Tak naprawdę wiele żeśmy słyszeli różnych głosów na temat tych problemów, wyzwań w zasadzie, ale też sukcesów, jakie polskie obszary wiejskie odniosły w ciągu ostatnich dwudziestu paru lat obecności w Unii Europejskiej oraz w tym okresie po zmianach ustrojowych. Co z perspektywy wsi dla Pani jest dzisiaj największym osiągnięciem? Bo gmina Osiek to 17 sołectw. Co jest dzisiaj siłą Waszych obszarów wiejskich?
To na pewno nie ma nic wspólnego z Unią, jeśli chodzi o siłę, bo siła to ludzie i na pewno naszą siłą w sumie wszystkich miejscowości, ale łatwiej tych małych, tak, to są właśnie ludzie, siła to ludzie.
Mhm.
Ja w sumie, będąc wtedy młodą kobietą, miałam właśnie, to były moje drugie wybory, gdzie mogłam głosować w tym referendum, żeby właśnie wejść do tej Unii, bo uważam, że to jest bardzo dobry krok, że weszliśmy do tej Unii, bo i tak jesteśmy jeszcze z tyłu, gonimy Zachód, już jest dużo, dużo lepiej, bo nawet z perspektywy wsi, jak ja zauważam, będąc lata 80.
Mhm.
dzieckiem, gdzie trzeba było stanąć w kolejce po cukier i czekać w tej kolejce, albo po chleb, po cokolwiek i nie te półki były puste, a teraz mamy wszystko i wtedy ludzie na wsi...
Tak. Macie wszystko i blisko, czy jeszcze trzeba daleko jechać? Bo wieś...
Nie, właśnie blisko, wszystko i blisko, poza tym, że mamy internet, czyli nawet możemy sobie zakupy spożywcze zrobić przez neta, tak?
Mhm.
A druga rzecz,
I nie będą wam tego wozić Bóg wie jak z daleka, tylko z bliskiej miejscowości.
dokładnie, dokładnie, bo już paczkomaty są też na wsiach, tak? Czyli to jest naprawdę rewelacja, że jest ten rozwój, łatwiejszy dostęp, tylko żeby to było wszystko z miarą, żeby ludzie potrafili mieć stopa w niektórych momentach.
Mhm.
Ale do czego zmierzam? Wieś pięknieje pod takim kątem i na pewno jest bogata, dlatego że w latach 80. rolnicy czy mieszkańcy wsi byli na polach.
Mhm.
Pracowali, żeby zarobić. A teraz, dzięki temu, że się też otworzyły 20 lat temu granice, mamy strefę Schengen, że możemy poruszać się i możemy pracować w całej Unii Europejskiej i nie ma z tym problemów. Nasze domy pięknieją, ogródki pięknieją.
One pięknieją dzięki tym pieniądzom zarobionym za granicą i przywożonym z powrotem, tak?
Myślę, że też, ale to jest jeden z powodów, ale też, że były możliwości na otwarcie działalności gospodarczej, na rozwój tych młodych rolników, na rozwój, na te renty strukturalne, które Nie wiem, rodzice przepisywali na swoich synów czy córki gospodarstwa.
Mhm. No właśnie. Województwo świętokrzyskie to dosyć rozdrobnione rolnictwo. Jeżeli pani spojrzy na swoją gminę, bo właściwie miasto i gminę, ale na te sołectwa, to w jakim zakresie jeszcze to rolnictwo jest kluczowe i dla ilu mieszkańców, a gdzie wieś stała się już tylko miejscem życia?
Z tej miejscowości, co ja pochodzę, nazywa się to Długołęka, w tym momencie tam jest 300 paru mieszkańców, nie ma żadnej krowy, jest jeden koń. Tak, ludzie poszli w sady, a sadów jest sporo, bym powiedziała, sady.
Mhm.
I też obok miejscowości to właśnie sadownictwo najwięcej. Mamy kilku rolników, którzy hodują bydło, ale jest ich niewielu.
Mhm.
Myślę, że nawet do 5 bym powiedziała.
W całej gminie.
W całej gminie, tak, w całej gminie.
Mhm.
Mamy też na przykład takiego jednego dużego rolnika, który wydzierżawia pola od ludzi i no, kukurydza, ziemniaki, różne rzeczy, bo ma duże gospodarstwo, bo ma też to bydło, tak?
Mhm. Tak.
Czyli też kiszonki robi.
Czyli jednak ta produkcja rolna się koncentruje i tych gospodarstw faktycznych jest coraz mniej.
Tak, na pewno. Nie ma takich gospodarstw 3-hektarowych. Ja też pochodzę z rodziny, gdzie mieliśmy niecałe 2 hektary, była krowa, była świnia i mieliśmy ziemniaki, normalnie był sad owocowy.
Mhm.
Teraz tego nie ma.
I co pani robi w gminie u siebie, żeby zatrzymać tych ludzi? Czy oni mają możliwość zatrudnienia? Bo wiadomo, nie ma się co czarować, że z kilku hektarów, jeżeli to nie jest jakaś specjalistyczna produkcja, to nie można utrzymać dzisiaj rodziny z takiego tradycyjnego rolnictwa. I jak się wam udaje utrzymać mieszkańców, żeby oni pozostawali, a nie szukali możliwości zarobkowych daleko?
Już powiem, jak to wygląda z perspektywy teraz, jako jestem burmistrzem. Mamy elektrownię Połaniec, to jest w promieniu 20 km. Mamy Siarkopol, czyli jedną kopalnię na świecie odkrywkową w Polsce.
Mhm. Mhm.
I ona też zatrudnia naszych mieszkańców, ale też jest po drugiej stronie, mamy blisko Podkarpacie, bo my jesteśmy gminą nadwiślańską i przejeżdżamy przez most obok w innej gminie Łoniów i jesteśmy już na Podkarpaciu, czyli jesteśmy w Tarnobrzegu, też Nowej Dębie, to są strefy ekonomiczne.
Mhm. Czyli generalnie jest blisko, blisko do miejsc pracy.
Do Mielca też tam są strefa ekonomiczna, tam dużo ludzi też pracuje przy różnych formie tam zmianowej, przy różnych, nie wiem, czy to są klocki, czy to są jakieś druciki, różne rzeczy robią i pracują, a mieszkają u nas w naszej miejscowości.
Mhm.
Też mamy 5 szkół, tak, czyli nauczycieli to jest duża u nas grupa zawodowa.
Mhm.
Czyli powiem panu tak, jeśli mam dzień interesanta i przychodzą do mnie, mężczyźni rzadko szukają pracy i nie ma z tym problemu, bo są też jakieś firmy budowlane, mniejsze, większe.
Mhm.
Kobietom jest trudniej, dlatego że my mamy dzieci, są małe, trzeba zająć się nimi, tak, czyli do szkoły zawieźć, przywieźć na jakieś różne zajęcia.
Mhm. Czyli tak naprawdę, jeśli chodzi o sąsiedztwo, to jest więcej miejsc pracy dla mężczyzn niż dla kobiet.
Tak, ale kobiety też pracują w tych różnych, bo też jest
Mhm. A jak się zmienia rola kobiet właśnie na wsi, jak Pani to obserwuje przez ostatnie lata i w którym obszarze ta aktywność kobiet, bo obserwujemy to właściwie w całym kraju, gdzie no, kobiety są i aktywne zawodowo, i chyba bardziej nawet aktywne społecznie i są często takimi inicjatorkami wielu zmian na obszarach wiejskich.
właśnie, tak jak tutaj wcześniej powiedziałam, że byłam kiedyś prezesem fundacji przez 10 lat. Dzięki temu, że działałam oddolnie, zdobyłam duże zaufanie wśród ludzi, swoich mieszkańców i zostałam wybrana na burmistrza. To jest pierwsza jestem w historii pierwszą kobietą w Osieku, w województwie świętokrzyskim, można powiedzieć w konserwatywnej gminie, dlatego że powiem to, że jeśli są wybory u nas parlamentarne, to w którymś roku było 86% głosowało na PiS.
Mhm.
Także naprawdę to głęboka prawica, tak?
Mhm.
I nawet o tym pisali w gazetach i mówili w telewizji.
Czyli byliście z tym najwyższym procentem poparcia.
Tak, wynikiem, tak, tak, tak.
Mhm.
I dlatego, no to też jest dla mnie konserwatyzm, tak? Czyli można powiedzieć, że to jest fenomen, że kobieta została burmistrzem, czyli to się zmienia. Tak samo jak kiedyś do rady nie było albo żadnej kobiety, albo była jedna, dwie maksymalnie.
A ile obecnie w Radzie jest kobiet?
Sześć. Sześć i to jest naprawdę duży sukces, bo nie było, tak? Czyli
A jak wygląda zaangażowanie kobiet i mężczyzn na funkcji sołtysa?
kobiety są bardziej skuteczne, wielozadaniowe, bo tak jak porównuję sobie mężczyzn i kobiet, nawet w swojej pracy, sołtysów czy radnych, oni mają jedno zadanie, co zrobić, a my kobiety, podam na przykładzie domu, pranie, sprzątanie, gotowanie dzieci, lekcje, tak?
Mhm. Mhm.
To, że ja zostałam burmistrzem, to się nie zmieniło, to się nie zmieniło, tak?
Trzeba więcej rzeczy zorganizować. Nie udało się Pani w domu przełożyć tych <laughs> obszarów zainteresowania i pracy.
Nie. Nie udało się, nie udało się.
Mhm.
I to mi zostało, także ja się cieszę, bo też daję przykład swoim dzieciom. Jest to trudne, ale też się angażuję w to wszystko. Nie mówię, bo mąż też pomaga i to bardzo dużo. Ale co chcę powiedzieć, że kobiety w małych miejscowościach, znaczy my nie jesteśmy anonimowi, to na pewno w tych gminach, tak?
Mhm.
Można powiedzieć, że prawie wszyscy się znamy, to są nasi sąsiedzi, tak?
Mhm.
Czy z tej miejscowości, czy z tej drugiej miejscowości. I Kobiety ciągną te działania. Jak ja na przykład patrzę na OSP, gdzie przeważnie zawsze jest 99% tych mężczyzn, zaczynają być kobiety, wchodzić w szeregi, tak, nawet mamy jedną prezeskę w Straży Pożarnej, tak, na 9 tych OSP.
W Straży Pożarnej. Mhm. I chcę Pani powiedzieć, że w tych środowiskach konserwatywnych mężczyźni to akceptują i ten udział rośnie.
I tak, i uważam, że zaczynają być zadowoleni, jednak potrzebują lidera, potrzebują, żeby ktoś ich pociągnął do góry, tak.
I to bardzo dobrze. Mhm. A jak właśnie jest z tym zaangażowaniem społecznym? Bo tutaj na kongresie bardzo często mówiono o tym, że są regiony kraju, gdzie trudno o takich właśnie liderów, o to zaangażowanie społeczne. Czy w Pani gminie to zaangażowanie jest, Pani by oceniła, wysokie, średnie czy słabe?
Bym powiedziała, że jest bardzo wysokie.
Bardzo wysokie.
Bardzo wysokie, może też dlatego, że mają burmistrza z NGO-sów, który się od nich wywodził, z nimi budował relacje, z nimi budował różne działania, pisał projekty, uczył ich tego, szkolił i też jest ich wdzięczność, ale widzą, że jak założyły sobie przed koło gospodyń wiejskich na wsi, że o, tu napiszą projekt, tam napiszą, tutaj coś zrobią za 5-6 tysięcy, że o to sobie kupią i widzą efekty, że mają na coś wpływ, a to jest tak bardzo ważne, że my jak zaszczepimy w nich pasję do działania, że mają wpływ na dobro wspólne.
Mhm. Mhm. Efekty. Czyli tak naprawdę później sami zmieniają to otoczenie.
Właśnie. No i do kogo będą mieć pretensje, jak coś się nie uda?
Mhm.
Tylko do siebie, a nie, że burmistrz źle im postawił, nie wiem, płot, źle im zrobił chodnik. Niech mają wpływ, tak?
Czyli tak naprawdę trzeba zaangażować mieszkańców. A proszę powiedzieć, w jakim kierunku się te wsi w Pani gminie rozwijają? Jak Pani widzi tą odnowę, jak mówimy o odnowie, czy w ogóle odnowa jest potrzebna? Czy też po prostu jest to jakby naturalny rozwój w kierunku poprawy warunków życia?
Znaczy, dla mnie wieś to jest troszkę inny wymiar życia. I też pochodzę z tej wsi i w mieście ja się męczę, czuję się przytłoczona.
Mhm.
Wieś daje mi przestrzeń i większy horyzont. Pod takim kątem, że więcej możliwości do działania. No bo nawet to, że mamy więcej przestrzeni, lasów i
Dobrze jest mieć taką wieś, która ma też te wszystkie usługi społeczne, a mianowicie blisko do sklepu, dobrze funkcjonującą szkołę, przedszkole i jeszcze, żeby służba zdrowia działała, to wtedy wieś jest idealnym miejscem do życia.
dokładnie. Wsie u nas rozwijają się powoli, tak? Mamy te 5 szkół. To dla mnie to są ośrodki kultury. Mamy Dom Kultury też, który się rozwija, ale bez środków zewnętrznych my nie poradzimy sobie.
Mhm.
Na pewno bez środków czy z KPO, czy z PROW-u, mam nadzieję, że będzie dalej PROW, Nie poradzimy sobie, czyli dalej na pewno borykamy się z kanalizacją, z przydomowymi oczyszczalniami ścieków, z tym, że mamy 10.
Mhm. A jaki procent gmin jest skanalizowany? Tylko 10%?
Tak, 10 naprawdę.
A na pozostałych 90% co jest?
No to szamba mają ludzie, tak?
Szamba.
Szamba, tak? I te...
Ale te szamba wywożą do oczyszczalni ścieków, którą macie w gminie, czy jest sąsiedniej?
Tak, bo teraz mamy, bo jesteśmy po modernizacji oczyszczalni i teraz znowu wracamy do tego, że będą przywozić. Znaczy, no oni muszą mieć umowę z odbiorcą i wtedy ten odbiorca do nas przywozi, tak.
Tak.
Ale no ja bym chciała, żeby, nie mówię, że wszystkie miejscowości da się skanalizować, ale które się da, żeby ich skanalizować, żeby ta wygoda była.
Mhm.
Powiem panu też, że widzę napływ, na przykład w jednej miejscowości, gdzie jest fajnie zalesiona, to się nazywa Osala Lesisko, wracają ludzie ze Śląska do lasu, tak bym powiedziała.
Mhm.
Widać, że tak, może kiedyś wywodzili się stąd, od nas, z naszego świętokrzyskiego województwa i szukają sobie zacisznego miejsca.
Już na tych emeryturach swoich wracają. Mhm. Mhm.
Czyli jednak zgiełk miasta, zanieczyszczenia powoduje to, że jednak wracają i to też jest fajne.
No to jest też takie świadectwo tego, że jeżeli ktoś ma ustabilizowaną sytuację materialną, a emeryci mają, no to wówczas mogą sobie wybierać to dogodne miejsce do życia.
Tak.
Jeszcze jeżeli są to z rodzinne strony, to się staje naturalne. Czyli można powiedzieć, że pani się nie obawia takiego procesu wyludniania waszych wsi, bo z jednej strony bliskie położenie do różnych ośrodków gospodarczych, które gwarantuje dobrą pracę, a jednocześnie atrakcyjne miejsce krajobrazowo, to można by powiedzieć, że są warunki do tego, że nie macie się co obawiać utraty mieszkańców.
Czy myślę tak, jest to trudne pytanie. Moja wizja jest taka, że chciałabym, żeby to się rozwijało i na przykład za 10 lat było też 7,5 tysiąca mieszkańców, ale myślę, że to jest niemożliwe.
Mhm. Mhm.
Choć domy się budują, ludzie naprawdę, mam przykład dwie miejscowości, które jest ponad 1000 mieszkańców, jedna i druga, tak? A Osiek ma 1998. No to są bardzo duże wsie, tak? I tam cały czas powstają domy jak grzyby po deszczu.
Ale wtedy ta wieś jest po prostu miejscem mieszkania i ludzie sobie spokojnie tam żyją, bez działalności stricte jakiejś rolniczej, która by się kojarzyła właśnie z tą wsią.
Tak. Oczywiście, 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 ale no, przeraża mnie to, że czy tych dzieci naprawdę rodzi się bardzo mało i nie wiem dlaczego młodzi ludzie nie potrzebują albo nie chcą mieć dzieci.
Mhm.
Jest to dla mnie niezrozumiałe, bo jak patrzę na siebie, mam troje dzieci.
Mhm.
Uważam, że to dużo w tych czasach, choć są rodziny, które kiedyś miały, było ich po 9, nawet po 18, tak? Różnie to bywało.
No a teraz współczynnik mamy urodzeń 1,36 bodajże, o ile dobrze pamiętam. I jak słyszeliśmy tutaj na kongresie, wieś się bardzo mocno starzeje.
Tak.
No to jak w takim razie na poziomie gminy stworzyć warunki, żeby ci ludzie chcieli mieć więcej dzieci?
Nie wiem, jak to zrobić, ale pod takim kątem wiem, jak ich zatrzymać, że właśnie musimy im dać przestrzeń do działania, żeby oni mieli możliwość, że mają na coś wpływ, że mogą działać, że samorząd im będzie pomagał, a nie będzie ich niszczył, bo na przykład, że burmistrz będzie czuła zagrożenie, że lider mnie zastąpi.
Mhm. Mhm.
Otworzyliśmy Młodzieżową Radę Miejską
O, Młodzieżowa Rada Miejska.
tak.
Mają coś do powiedzenia, czy tylko są konsultantem pani burmistrz?
Ale oczywiście nie są moim konsultantem. Ja ich słucham.
Mhm.
Teraz napisali grant na 2000, tylko 2000, ale dostali.
Aha.
Będą tworzyć konferencję o wolontariacie.
Mhm.
Też wyodrębniliśmy tam chyba 5000 złotych w budżecie na ich działania, nawet na spotkania.
Mhm.
Też, no Osiek to jest taka miejscowość, może to jest miasteczko, ale to jest bardzo małe miasteczko i mamy osiecki budżet obywatelski, którego nigdy wcześniej nie było. Bo mamy fundusze sołeckie.
Czyli jak się chce, to burmistrz ma instrumenty, żeby zaangażować i zatrzymać ludzi w mieście, gminie i w tych wioskach otaczających.
Oczywiście. Myślę, że tak. Właśnie ten osiecki budżet, to powiem panu, że 15 projektów się zgłosiło, czyli ludzie chcą czuć się odpowiedzialni i chcą, żeby działo się to, co oni chcą, żeby się działo.
A czy z punktu widzenia tych instrumentów finansowych wspierających obszary wiejskie, także zarządzanych przez no, dosyć scentralizowany system, jaki mamy w kraju, Pani czuje się, że może wpływać na to, co się w gminie dzieje i wszystkie projekty może Pani zrealizować, czy musi jednak Pani się wpisywać w pewne nurty i czego Pani by oczekiwała w przyszłości, jeśli chodzi o kształtowanie takiej lokalnej polityki?
No właśnie w niektóre nurty muszę się wpisywać, ale tak marszałek chyba województwa wielkopolskiego powiedział, że są lokalne grupy działania i one też robią takie lokalne strategie rozwoju, a żeby ich zrobić, muszą konsultować z mieszkańcami, które są w ich grupie działania, czyli mieszkaniec też może przyjść i zgłosić swoje pomysły.
Mhm.
Czyli to też jest wpływ, tak samo jak my jako gmina tworzymy strategię, ale tak, wszystko jest konsultowane, ale do końca mieszkaniec nie chce przychodzić i konsultować wszystkiego, tak? Ja jak teraz będę robiła strategię, to tak, wyjdę do nich i nie zrobię tak, że tylko będzie to na BIP-ie i będzie obwieszczenie, nie, nie, nie.
To Pani wyjdzie do nich. Mhm.
Ja potrzebuję ich głosu, nawet jak to będzie...
No właśnie, są potrzebne właściwe konsultacje, a nie tylko odfajkowanie konsultacji gdzieś tam w internecie, prawda?
Dokładnie, dokładnie.
Było, mieliście, nie skorzystaliście.
Tak, jeszcze powiem odnośnie tej odpowiedzialności, tego poczucia sprawczości przez mieszkańców.
Mhm.
Dużo rzeczy przenoszą się do internetu i nawet no, my ostatnio też przystąpiliśmy do projektu Gmina Przyjazna Seniorom, bo ich jest dużo, tak? Mają też czas, mają wiedzę, doświadczenie, mają fajne zainteresowania, z którymi się mogą dzielić.
Mhm.
I też tam na tym wydarzeniu, bo mają karty seniora, mają różne zniżki, ale chodziło mi też o to, że jak w to wejdę, Przy każdym rzeczy mam wizję czegoś, że coś widzę na końcu, nie?
Mhm.
Zaproponowałam im, czy by nie chcieli założyć stowarzyszenia seniorów, żeby mieli wpływ na to, co oni chcą robić, a nie to, że ja im coś wymyślę.
I udało się?
7 maja zorganizowaliśmy spotkanie, przyszło 16 seniorów.
Mhm.
Nie musi być 100, wystarczy 16, bo 7 osób wystarczy na założenie stowarzyszenia. Założyli się, znaleźliśmy miejsce w Domu Kultury i teraz tylko czekamy na wpisy do KRS-u.
A to jest też jeden z większych problemów, właśnie samotność ludzi na wsi.
Tak, samotność, tak, no.
Jeżeli młodzi wyjeżdżają i same osoby starsze zostaną w swoich domostwach, no to jest bardzo dobra i słuszna inicjatywa.
Też tak myślę, fakt, że dostaliśmy pieniądze też na dzienny dom pobytu seniora i teraz go będziemy tworzyć i też żłobek już we wrześniu, mam nadzieję, że go otworzymy albo w październiku. Czyli widzi Pan, zderzenie dwóch światów, dzienny dom pobytu seniora i żłobek.
Mhm.
Żłobek u nas jest daleko, bo 20 km albo 30, czyli to jest kawałek, żeby rodzic mógł pojechać do pracy, no nie?
No tak.
Mam nadzieję, że to...
Chyba że ta praca jest w sąsiedztwie.
Tak, ale mam nadzieję, że to jakoś ludzi zmobilizuje, że my im dajemy możliwości, żeby oni, żeby im to nie utrudniło, żeby pomagamy im, żeby poszli do pracy, tak?
Mhm. Mhm.
No.
Pani burmistrz, bardzo dziękuję za rozmowę i życzę, żeby wasza wieś zachowała tą liczebność w następnych latach i żeby była takim przykładem rzeczywiście żywotnych obszarów wiejskich, bo tak jak pani powiedziała na początku, bez ludzi to my tej wsi nie utrzymamy.
Tak.
Bardzo dziękuję za rozmowę.